Przygotowuję się do bardzo ważnej walki, do mojej trzeciej obrony pasa WBO, Mistrzostwa Świata w kategorii superpiórkowej. No, początki nigdy nie są łatwe, dlatego że te początkowe sparingi to jest takie wyczucie dystansu, waga trochę schodzi, jest coraz więcej rund. We wtorek robiłyśmy 6 rund, dzisiaj jest czwartek, zrobiłyśmy 8 rund, więc dziś ten oddech, takie sparingi zabierają, ale już w przyszłym tygodniu powinno być lepiej, już powinnam gdzieś bardziej wyczuwać dystans i mieć szybsze ręce. No i jeszcze tylko miesiąc do gali Tymex Boxing Night w Jeleniej Górze 25 maja. Nie tylko to, co robimy na sali tutaj treningowej, ale również to, co się dzieje poza nią. Czyli wspólnie oglądamy z trenerem Gasem Janet Perez, również otrzymuję od trenera filmy Holyfielda, który właśnie podobnie poruszał się na nogach, chodzi o tą pracę lewym prostym, no i to oglądam i później staram się to realizować w ringu. W tym tygodniu jest u mnie na sparingach Patrycja Borys i Monika Serafin. To jakieś takie podobne nazwisko do <laughs> pewnego redaktora programu Fighters. Może to jego córka, nie wiem. <laughs> Ale wracając na poważnie, dziewczyny naprawdę robią świetną robotę, bo próbują walczyć właśnie tak jak Perez. Monika Serafin w sumie ma bardzo podobny do niej styl, nie musi aż tak bardzo tego udawać, a Patrycja no, cały czas gdzieś tam mnie atakuje, chociaż ma zdecydowanie inny styl, także dziewczyny naprawdę bardzo mi pomagają i od pierwszej rundy do ostatniej nacierają na mnie. <laughs> Gus jest zadowolony, mówi tak, że boksuje minutę tak jak on chce, a ta pozostała minuta jeszcze nie do końca. I w każdym tygodniu ma być coraz więcej, czyli ma być minuta 15, minuta 30, aż w końcu dojdziemy prawie do 2 minut. No on jest zadowolony jak na ten pierwszy etap sparingów, realizuje to, co robimy na sali, realizuje to, co robimy na tarczach, jest praca na nogach, jeszcze za mało chodzi ten lewy prosty, gdzieś jeszcze jest to zmęczenie. Dzisiaj po tym treningu 8 rund sparingu jeszcze mam przygotowanie fizyczne, także jeszcze ten tydzień jest taki naprawdę bardzo mocny, a dopiero od przyszłego tygodnia już te 3 tygodnie będą i wyłącznie cała energia i cały wysiłek tylko na sparingi, żebym po prostu miała siłę boksować i żeby to fajnie wyglądało, bo jak się łączy gdzieś tą wytrzymałość na siłowni i na sparingach, to nie do końca to potem tak wychodzi lekko.
Ja jestem zawsze chyba za bardzo do siebie krytyczna i zawsze chciałabym, żeby coś tam lepiej wychodziło, ale gaz jest moimi oczami. Trener mówi, że te akcje wychodzą, no ale oczywiście zawsze jest coś do poprawy, także moim zdaniem jeszcze nie do końca mam tą wydolność, którą bym chciała mieć i tą, którą mogę mieć. Hej ziomki, jeśli nie wiecie, jak spędzić sobotni wieczór 25 maja, to serdecznie zapraszam Was do Jeleniej Góry na Tymex Boxing Night, gdzie będę bronić po raz trzeci Mistrzostwa Świata Federacji WBO z Janet Perez. Meksykanka przyjedzie mi ten pas wyrwać, a ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby on został w Polsce. Także zapraszam Was, nie omińcie tego wydarzenia. Będzie bombardowanie.